You awake? You are awake. Mr. Carnby's up.
Hey, buddy, I thought you'd be knocked out for the rest of the night. <laughs> Come on out and join us, will you? I'll save you some gumbo.
Good to have you back. You gave us all a good scare.
What happened?
You had a psychological breakdown. Sorry for manhandling you, but you were being violent, you see.
You stabbed Jeremy and then punched Dr. Gray.
Are they okay?
Jeremy's a little strange, but everything's back to normal.
Really?
All thanks to you, Compere. You want to try standing up?
Well, if it isn't the hero of the day. How are you feeling, Detective?
Never better.
Ale limo ma.
How about you two? Hey, Jeremy, I didn't do too much damage, did I? Things are fine. Very quiet. What's up with him? Painkillers?
No. You see, despite you having the finesse of a one-eyed butcher, you managed to lobotomize dear Jeremy.
I did what?
It's actually quite impressive. It's not like I hadn't considered it myself. I just wish Jeremy could have been helped without reducing his personality to that of an oyster.
But he's gonna live.
Of course. As long as someone keeps feeding him, he'll outlive the best of us.
No, czyli to wszystko sprowadza się do tego, że mam rozdział 5 i mamy to samo co u Emily, więc teraz chyba walka z bossem nas czeka, tylko tak jak zwykle. To nic się nie zmieniło. Cała ta historia zmieniła się tylko o jedną rzecz, że mieliśmy w czwartym rozdziale inną lokację niż Emily. To wszystko. Naprawdę zawiodłem się i to tak porządnie. Jeśli gracie w Alona, wystarczy, że raz tą grę przejdziecie, jeden scenariusz. Nie opłaca się grać dwa scenariusze, one się niczym nie różnią. Dosłownie niczym. U Carnby'ego tylko jest kilka innych scenek, innych dialogów, to wszystko. A tak to totalnie się nic nie różni, to zauważyłem.
Pogadamy jeszcze z nimi, nie?
Hey, Ruth. Glad to see you made it back to DeSoto.
On cały czas tu bywa.
You too, Detective. Make sure to stay for the festivities. It's no Mardi Gras, but it ain't bad.
Good to see you back on your feet, Detective. Have some gumbo.
Thanks. I'll save it for later. What are you looking for?
Just keeping an eye out for the storm. Radio says it could be a wild one.
Oj, będzie gwałtowna. A ty, a nie biliśmy... Nie... A nie, nie, czekaj. A to nie było, że ją biliśmy przypadkiem. A nie, ona nas z tego zastrzyk dała.
That is one impressive tree.
More impressive than you could ever imagine.
O, ja wiem, że jest. Jest obrzydliwe.
All right, tell me, what the hell's about to happen here?
Every year we have a little turn-the-page ceremony by the tree. It's symbolical. It's like life has its cycles of grief and happiness. You know? Just like a tree facing the seasons. Things change, but remain the same.
A butelka pusta. To się nie zmienia. Też daj zabawkę. Uuu. Wcześniej tego nie było. To jest coś nowego. Może się coś zmieni jeszcze. Co my tu miałem w ogóle?
Hey, kid, what are you up to?
Nothing much.
Yeah? Anything I'm gonna have to pay for? You're bored, aren't you? Yeah, I can tell. You want to see if we can tear your mother away from the play?
Can you believe they're still going? It's been hours. You forgot this.
Well, I just didn't want you to think we had abandoned you in there.
Can we go home?
Yes, please, can we?
What? You guys didn't like the play? <laughs>
It was all right. A little difficult to follow.
Oh, I agree. Let's just say there were moments where it left me alone in the dark.
<laughs> Oh, God.
Powiedział to.
That's the name of the play.
Well, what do you know?
Did you like it, sweetie?
There should have been a hedge maze.
A hedge maze.
Uh-huh, and pirates. <laughs> That would have been fun.
Well, maybe next time.
To było zakończenie. Okej. Czyli u Emily tego nie było w ogóle. Nie widziałem, żeby to było. O, czyli drugi ending mamy. Carnby'ego inaczej się skończyło. Taki happy ending w sumie, nie? Nie walczyliśmy z tym. Wszyscy przeżyli w takim razie. Z tamtych też. Ta Ruth przeżyła w takim razie wszyscy. Nice. No i zaopiekował się tą Grace, nie? W sumie winny się czuł Carnby też tego, nie? Że jakby nie udało mu się uratować tam tej sytuacji, jaka wyszła z ojcem. Spoko. Szczerze, podoba mi się ten ending. Nie biliśmy się z bossem w ogóle, ale z bossem to mogliście zobaczyć u Emily, jak walczyliśmy. Więc jak ktoś chce zobaczyć tę walkę z bossem, z tym drzewcem, to może zobaczyć sobie u Emily. Nie była jakaś trudna ta walka. A tu możemy zobaczyć sobie inny ending, który wydaje mi się też spoko. I fajnie, że powiedział Alone in the Dark na końcu. Też jest tak spoko. Tak czy siak, w sumie nazwa sztuki nawet tak się nazywała. Tak czy siak, to był Alone in the Dark, przeszliśmy dwa scenariusze, Emily i Carnby'ego. Nie różniły się niczym oprócz tych endingów tylko. A jestem ciekaw, czy jakbym Carnby przyszedł na początku, później Emily, to czy miałbym to zakończenie u Emily też. Możliwe, żebym miał, bo obydwie postacie były. Więc możliwe, że też bym miał to zakończenie. Mogę ocenić teraz tą grę finalnie po dwóch scenariuszach i 6 na 10 mogę takie dać. Ze względu na to, że te scenariusze niczym się nie różniły, walka wymaga jeszcze dopracowania, strzelanie również. Fabuła czasami Były luki fabularne, trochę zakręcona czasami była. Poniekąd doszedłem do wniosku, o co tu chodziło i tak dalej, ale tak czy siak. A, no i za dużo zagadek. Zdecydowanie. To są jedne wielkie puzzle. Za mało jest jakby kombatu, za dużo jest puzli. Powinno być odwrotnie, więcej kombatu, mniej puzli. A tu co sekundę są puzzle. I to było dość średnie. Więc tylko taka ocena. A to jest gra na raz, nie oszukujmy się. To raz przyjdziecie i zapomnicie o tej grze. Fajny restart, ale mam nadzieję, że jak będą kolejną część robić, to wyciągną wnioski z pierwszej części, którą zrobili i naprawią te rzeczy w drugiej części, bo jeśli nie i dalej kombat będzie taki drewniany i to wszystko, no to druga część też będzie takim średniakiem. To jest średnia gra, nie oszukujmy się. Dalej uważam, że stary Alone jest lepszy i tak zostanie, nie oszukujmy się. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. No i słyszymy się w przyszłych produkcjach. Do usłyszenia. Hej!